Przez miasto przetoczyła się fala bestialskich ataków. Powodem jest tajemnicza choroba.
もう終わりよ、私 たち。
Nie przeżyjemy tego.
すみれ、
Sumire,
諦めちゃダメだ。
nie poddawaj się. Przeżyjemy dzień za dniem.
無理よ。ここから出ること も できないんだから。
Nawet nie możemy wyjść.
おはようございます。
Dzień doberek.
あ、すいません、こんなとこから。
Przepraszam za najście.
何か。
O co chodzi?
実はこれから外出るつもり な んですけど、なんかいりそうなものあります？
Ruszam w miasto. Potrzebujecie czegoś? Zajrzę do spożywczaka.
帰りにコンビニ寄るつもりなんで。
じゃあカップ麺お願いします。
Dla mnie ramen.
あ とできれば果物とかも。
I może owoce?
オッケーっす。